Witajcie, bracia i siostry. Mamy środę, ósmego kwietnia i w dzisiejszym, w dzisiejszej modlitwie zborowej chcemy się przyjrzeć kolejnemu wersowi Pawłowego autorstwa, o ile można tak powiedzieć, z listu do Kolosan z drugiego rozdziału, wersety trzynasty i czternasty. Czytamy tam tak. I was, którzy umarliście w grzechach i w nieobrzezanym ciele waszym, wespół z Nim ożywił, odpuściwszy nam wszystkie grzechy. Wymazał obciążający nas list dłużny, który się zwracał przeciwko nam ze swoimi wymaganiami i usunął go, przybiwszy go do krzyża. Lista wykroczeń była przybijana wraz z oskarżonym do jego krzyża, żeby wina była jasna dla wszystkich. Stąd na krzyżu Jezusa także pojawiła się tabliczka Król Żydowski. I dlatego apostoł Paweł używa takiego właśnie języka. Jaki byłby wstyd, gdyby ujawniona została moja lista? Jaki byłby wstyd, gdyby ujawniona została Twoja lista wszystkich grzechów? Jaki byłby wstyd, gdybyśmy wszyscy widzieli jak na dłoni grzechy pozostałych ludzi? Kara oczywiście mogłaby być tylko jedna, bo sędzią nie bylibyśmy my sobie nawzajem, ale sędzią byłby sprawiedliwy Bóg. A więc kara mogłaby być tylko jedna. Jednak Bóg, nie używając gumki ani korektora, wymazał właśnie ten nasz list. Wyczyścił go z wszystkich brudów, z wszelkiej nieprawości, z każdego grzechu. Nie ma go już i nas już nie oskarża. Dodatkowo darował nam karę, na którą zasługiwaliśmy. I jeszcze więcej, ożywił nas, bo byliśmy martwi, martwi w naszych grzechach. Nie znam drugiego tak łaskawego sędziego, który tak właśnie byłby miłościwy dla całej ludzkości, który byłby tak miłościwy dla kogoś takiego jak ja czy ty. Nie ma drugiego takiego sędziego, tylko Bóg w swojej łaskawości, w swoim miłosierdziu tak właśnie nas ukochał. I was, którzy umarliście w grzechach i w nieobrzezanym ciele waszym, wespół z Nim ożywił, odpuściwszy nam wszystkie grzechy, wymazał obciążający nas list dłużny, który się zwracał przeciwko nam ze swoimi wymaganiami i usunął go, przybiwszy do krzyża.
I nie ma go już. Moje, nasze winy zostały zapomniane, zostały wybaczone. Co więcej, Bóg mówi, że nie wspomni ich już nigdy. Czy to nie jest wspaniała wiadomość? Jest. Bo któż by z nas chciałby żyć w przeświadczeniu, że pomimo tego, że zostało nam wybaczone, to w każdym momencie może zostać to wyciągnięte na wierzch? Nikt. I tak właśnie obiecał nam Bóg, że naszych grzechów nie wspomni już nigdy. Dlatego dzisiaj, bracie, siostro, kiedy będziesz się modlił, módl się o innych ludzi, którzy są martwi duchowo, o ożywienie dla nich, o poznanie kary i łaskawego sędziego i o swoją listę, aby zawsze była pusta.